W życiu staram się kierować zasadami biblijnymi, taką szczególną zasadą, maksymą biblijną, która jest mi szczególnie bliska. To jest część kazania na górze. Jezus powiedział: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Wydaje mi się, że ta zasada w jakiś szczególny sposób pokazuje nam serce Pana Boga, który jest właśnie dobry, miłosierny, który pochylił się nad każdym człowiekiem i każdemu bez względu na jego sytuację życiową okazuje miłosierdzie. Wydaje mi się, że warto się kierować tą zasadą, czyli jako ludzie, którzy znają, poznają Pana Boga, właśnie Jego dobroć, żebyśmy byli tacy sami dla ludzi, których spotykamy. Bądź miłosierny i pozwól, aby inni dostąpili właśnie tego miłosierdzia, którego Ty dostąpiłeś. Myślę, że niesamowicie ważna jest ta zasada właśnie w takim życiu codziennym, kiedy spotykamy różnych ludzi, spotykamy się z różnymi sytuacjami. Warto pamiętać, że każdy człowiek, którego spotykamy, jest człowiekiem, który zasługuje na Boże miłosierdzie i też na naszą dobroć, naszą łagodność i wyrozumiałość. Bądź nie z tej ziemi, zostań bohaterem dziecka i wesprzyj nasz projekt. Maciej Wolski.